Dzień dobry wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie, jak widzicie, już em, pokazuję wam jedenaście litrów. Obiecywałem, obiecywałem, więc słowa pragnę do, dotrzymać, jak wiecie. Proszę bardzo, akwarium jedenaście litrów wygląda w ten sposób. Jedna kępa mchu, druga kępa mchu. Znowu się co nieco tam odbija w szybie, no ale no wiadomo, jest widok na polu. Obiecałem, że przy świet-, świetle dziennym nagram, więc nagrywam przy świetle dziennym. To nie wiem, co to jest, słuchajcie. Mi to zalatuje taką coś w stylu kryptokoryny młodej, wysokopiennej, ale z drugiej strony nie. Nie wiem, widzieliście kiedyś coś takiego? Bo ja się muszę przyznać, że albo kryptokorynę w takim młodym stadium jeszcze nie widziałem, albo to nie jest kryptokoryna. Nie wiem, tutaj jak coś myślicie, to mi napiszcie po prostu, bo nie kumam tej rośliny. To mech jawański, wiecie, wiem już, bo wiedzieliście, napisaliście mi, dzięki za identyfikację. No i tak, temperatura wody tak, no dwadzieścia sześć około stopni, czyli standardowa, jaką ja utrzymuję w swoich akwariach wszystkich. No i tak to właśnie wygląda. Filterek sobie działa, jest u góry, także przez ruch tafli wody. Yy, będę też dotleniał to akwarium przez ruch tafli wody. No i jeszcze od boku akwarium wygląda w ten sposób. No nic szczególnego, tak? No, woda, widzicie, jest źródlana. No, no i czekamy, czekamy na, na, na balans tego zbiornika i będziemy myśleli o zasiedleniu jego yy, jakimiś tutaj organizmami. Jeszcze wam może pokażę od drugiej strony to akwarium. No, więc takie kępy mchu tutaj są. No, woda źródlana, to ja mówiłem już. Czekamy na balans i za jakiś tydzień może tu już coś w końcu by wartało wpuścić. Więc o akwarium jedenaście litrów na razie tyle. Przejdźmy teraz do czegoś innego. Witam w lecznicy gupików. Moje maluszki, znaczy maluszki, moje podopieczne w lecznicy. No zobaczcie, słuchajcie, co niektóre tu siedzą tydzień i się, słuchajcie, no podleczyły panowie i panie moi, akwaryści i akwarystki się podleczyły tutaj. No ten tutaj, co widzicie, o tam, ten mniejszy samiec, onego dzisiaj dopuściłem z tego akwarium tam, co jest ta choroba, ale on mi się wydaje relatywnie jeszcze, który ma szansę, bo nie ma na nim żadnych tam już widocznych bardzo objawów choroby, ale na razie tylko mu się płetwy pozwijały i nic poza tym, więc wydaje mi się, że on ma jeszcze szansę się wyleczyć, więc go tutaj dałem.
No i widzę, że tutaj lepiej pływa jak tam, także widać, że no tutaj ewidentnie ta kwarantanna moim zdaniem im służy. Co nawet widać, bo się pomnożyły i o, tam na tle tej rośliny zielonej mamy trzy sztuki na rybku. Niedawno przyjdzionego na świat w tym pojemniku, także naprawdę no gupiczki chyba mi się uratują, a ja już straciłem wiarę, a tu taka niespodzianka. No, także słuchajcie, no wszystko fajnie. Jeden młody ma taki dziubnięty ogon jakby przez bakterię, ale no wydaje mi się, że to nie jest bakteria, bo tutaj właśnie wszystkie inne nie zdradzają objawów choroby. A po drugie to wydaje mi się, że tutaj wczoraj albo dzisiaj rano, już nie pamiętam kiedy to było dokładnie, wydaje mi się, że jedna tu z dorosłych samic po prostu go złapała za ten ogon tego młodego, więc nie zjadła, ale go złapała i szarpnęła za ogon, także chyba to ona mu nawet zrobiła. No ale generalnie wygląda to tak, no, natlenianie, ruch tafli wody, temperatura dwadzieścia, no tak dwadzieścia siedem do dwudziestu dziewięciu, tak pod trzydzieści stopni. Tutaj budka lęgowa, czyli kępa mchu dla młodych, jakby chciały się schronić. No i, no i tak to wygląda, no zobaczcie, no. Piękne to nie jest, to jest tylko, tak jak mówię, kwarantanna. To jest tak tylko po to, żeby je ewentualnie uleczyć, jakby się udało. No na razie odpukać, wydaje mi się, że na leki reagują. To chyba nawet widać po nich. No więc, więc no chyba, chyba nie jest wszystko jeszcze tak do końca stracone, ale no tak jak mówię, no zobaczymy. Na razie co niektóre są tu tydzień, a ten jest dopiero, no nie wiem, ten tam koło grzałki samiec. Z godzinkę. No, ale myślę, że pomalutku, pomalutku, a do skutku, no bo widzimy, że w tamtym akwarium płetwy się im robiły pozwijane, a tu się im odwinęły od nowa płetewki, no i tak żywiej kolorów do dobrały, także myślę, że tutaj w tej właśnie tutaj kwarantannie coś tutaj podziałam i uda się je im pomóc jeszcze, żeby coś mi posłużyły. Więc do usłyszenia w kolejnym filmie, za ten film dziękuję i cześć.